Panie, a ile to?
365 zł.
Uhu! Halo, tak? Dobra, dobra.
Dobry, panie, daj pan klocki do Volvo.
Momencik, rozmawiam.
Panie, ale mi się śpieszy, daj pan te klocki.
Co, poczeka pan chwilkę. Zaraz odzwonię. Co trzeba? Jakie klocki?
No, klocki do Volvo.
Jakiego Volvo?
Dawaj pan, bo mi się śpieszy.
Panie, no tu jest ze trzy rodzaje klocków.
Dawaj pan byle jakie, dawaj pan.
Dobra, jeszcze pan wrócisz.
Coś dla pana?
Nie, nie, ja tylko patrzę. To ile tam wyszło?
256 zł.
Panie, opuść pan tam coś.
Panie, tu jest cena zablokowana przez szefa, nic nie mogę taniej zrobić, to minimum.
Ale to ja jestem kolegą szefa, ja go znam tam, ten, jak opuść pan coś.
No to zadzwoń pan sobie do szefa i...
Nie, nie mam numeru, tam posiałem gdzieś telefon zmieniłem.
Panie, jak pan jest kolega, to na pewno pan numer masz.
Paragon, faktura?
Panie, a bez kwita będzie taniej? Daj lajka i obserwuj.
I puść to dalej, udostępnij.